No siema ludzie. Właśnie się zakończył mecz pomiędzy, no, Polskie El Clasico, między Legią Warszawa a Lechem Poznań. Legia wygrała dwa do jednego po golach Arvydasa Novikovasa, który w końcu pokazał, że było warto na niego wydać całą sumę, na którą został kupiony. No i osiemnastolatek, który zadebiutował w tym meczu. I Rosołek. Rosołek, no pięknie. Lepszy, najlepszy chyba jego debiut. Lepszego debiutu sobie nie mógł wymarzyć. Zadebiutował, bramkę strzelił na zwycięstwo. Trzy punkty, bardzo ważne. O. No. I kurde, Legia ma trzy punkty. Bardzo dobrze się cieszę. Jeszcze Real gra dziś z Majorką. No w dwudziestej pierwszej. Naprawdę no. Poziom tego meczu był bardzo dobry. I było, żeby było więcej takich meczów w polskiej Ekstraklasie, nie na zero zero. No, do następnego i hejo.